Witam was wszystkich, tutaj HudsonMaverick w kolejnej rundce, tym razem mapka Fallen. Poprzednia była ta sama, ale staram się jakby czyścić te kino, tak zwane. Więc komentarzyk pójdzie, nie wiem, czy on będzie przed następny, no, następny komentarz będzie z innej mapy na stówę. Dzisiejszy odcinek będzie odcinkiem poświęconym narzekaniu, ale pierw przedstawię, co mam w łapie ogólnie. Na początek, jak widzicie, PP90, M1, czy PP90M1, kto tak naprawdę woli, może ją nazywać. <clears throat> Jak widzicie, tutaj elegancko zrobiłem to, co mówiłem w poprzednim odcinku, czyli szybkie wybiegnięcie tutaj, poczekanie na kolesi i zabicie. Kill confirmed, oczywiście niezmordowany tryb. Elegancko Skorpiona wyciągnąłem i zajebałem gościa. I tak, no, muszę powiedzieć, że ktoś nas zrobił w chuja. Sorry dla wszystkich komentatorów, ale wszyscy, którzy mówili, jaki to kod nie jest zajebisty, jaki to kod nie jest świetny. Oczywiście przyczynił się, o widzicie, i zaś Isu, dla Isu zginąłem. Jaki to kod nie jest zajebisty, świetny i po prostu no wyjebany w kosmos. No niestety muszę przyznać, że teraz sami po prostu uczą się na swoich, można powiedzieć, nawet błędach. O, pięknie. Bo słuchając Groma, słyszę, że Gromowi się nawet nie chce teraz łupać w Modern Warfare, nie czuje tej gry. Słuchając innych komentatorów, można usłyszeć tylko, że no też to nie jest ładnie, ta gierka nie ma mocy. Zjebałem to. No i co tu teraz powiedzieć? No wszyscy nam zachwalali tą grę, mówili, jaka to nie jest ona zajebista. A gdy zaczęliśmy po prostu, my jako gracze zaczęliśmy w to grać, okazuje się, że to nie jest takie realia takie świetne. Dlaczego? <clears throat> Możecie spytać. Cała gierka jest... O, to jest zajebisty atak śmigłowca. Cała gierka jest jak najbardziej zajebista i pozytywna. A tutaj przyczajenie na kolesie. Taka, dobra, rozumiem, taka kampa może być, ale to, co robią ci ludzie... Patrzcie, Scorpio. Scorpio to jest pustwo, bo mam amunicję, ale przejdźmy do komentarza, nie pierdolenia. To, co ci ludzie robią, po prostu grając w tą grę, to jest, no, coś niesamowitego. Tylu takiego kampienia ja nie widziałem dawno, naprawdę dawno. Każdy z nas, no i tu teraz jeżeli chodzi o komentatorów, myślał, że te mapki są takie małe, nie będzie kamperów, nie będzie stania jak pojebany w jednym miejscu i czekania na jakiegoś kolesia.
Wszyscy myśleli, że będą tutaj z maszynowymi karabinkami biegać przeciwnicy, będzie moc, będzie zajebiście, gierka będzie najlepsza, jaka mogła być. Ale co się okazuje w naszych realiach? Tak niestety nie jest. I gierka naprawdę z wysokiego poziomu, teraz, gdy ja w nią już gram też dłuższy czas, zauważam tak, że pierwsze tygodnie gierka no po prostu urywała mi jaja, muszę przyznać. Ale no zrobiłem sobie chwilową przerwę. To był mój zajebisty błąd. Bo teraz ja widzę, że po prostu tego levela już nie wbiję, co miałem wbić. I teraz mogę wam powiedzieć, dlaczego tak się nie stanie. Dlaczego ta gra po prostu doprowadza mnie do obłędu czasem, szału wręcz. Dlaczego za niedługo zainstaluję sobie Modern Warfare 2. Mapy są przygotowane oczywiście tak, żeby ludzie nie kampili, zgodzę się. Ale na każdym meczu ja spotykam pierdolonego snajpera, który stoi w kącie i jak ja ostatnio lubię grać na hardkorze, w deathmatche i w te inne, to tak na hardkorze jeden strzał i padasz. Mnie to po prostu no już strasznie denerwuje, no bo ja nie wiem po prostu jak ja, czy ja po prostu robię jakiś błąd grając i ginąc co chwilę, jak tu pewnie widzicie w tym filmie, że no praktycznie ładno miałem zajebisty wręcz początek, ale ginę, ginę. W większości z mojej winy, ale no bywa i tak jest się graczem, tak, ale jeżeli ja gram i patrzę, a koleś, no kuźwa, no stoi w jednym miejscu i widać, że on tam stoi, kampi i ma was tak naprawdę na hita, ustawił sobie gdzieś claymore w drzwiach i czeka, no to to jest po prostu, no, szczyt niemożliwego, co ludzie po prostu robią z tą grą. Gierka naprawdę strasznie mi się podobała, cieszyłem się, gdy ją kupiłem. Nie wiedziałem, czy ją kupić, czy nie. Ale teraz, co widzę grając w to, to po prostu, no, to przekracza możliwości. Ja nie wiem, jak można być takim nobem, żeby grać. Jak można być, za przeproszeniem, takim skurwysynem, żeby stać w kącie ze snajperką, z claymore, z tym całym gównem i czekać, czekać na przeciwnika, jak pojebany po prostu, jak skurwiel totalny. Ja nie rozumiem tego. Po prostu, no, nie ogarniam. Może ktoś mnie uświadomi w komentarzu, o które też proszę, że są jakieś inne realia tej gry, że nie wiem, może tutaj chodzi o kampienie, może ja po prostu w to nie potrafię grać. Może ta gra nie jest dla mnie, ale jak ja słyszę od różnego typu komentatorów, od Groma, Loczka, Johna Miry, że kamper na kamperze czyha gdzieś tam w zaroślach, Zdychasz co chwilę. Tutaj w ogóle podwyższyli, za ile kilów macie AC-130, ogólnie atomówkę, to wszystko. Jeżeli nawet Grom, który naprawdę wykręca zajebiste staty i z tego, co ja widzę, różnego typu komentatorzy, nawet amerykańscy, wykręcali różne staty, a teraz po prostu no nie potrafią, to jest coś nie tak. I to jest nie tak, że przegięli z ilością killi, które muszą być. Głupi chuj. Ilością killi, które muszą być. O, i patrzcie, czy mnie zabił. A właśnie, tak. Dobra, ilością killi, które muszą być i tego wszystkiego. To no nie wiem, no po prostu. Nie da się wbić atomówki, nie da się wbić AC-130. Ja co chwilę mogę tam odblokowywać na tym pakiecie różnego typu rzeczy za większą ilość killów. I te pakiet wsparcia, nie, to nie wsparcia. No ten pierwszy pakiet, który tam macie, te Harriery, to wszystko. Jeżeli ja ledwo co wbijam care package, a już o Harrierze nie mówię, no to to jest coś nie tak. Ja też potrafię w MW2 wbijać różnego typu inne rzeczy, a jakoś tutaj nie potrafię, to jest dziwne. Przejdźmy do drugiej sprawy. Pierdolone Akimbo. Akimbo jak... Ale zjebałem to, naprawdę zjebałem. Akimbo ja nazywam bronią dla ciot, tudzież dla dzieci, którzy nie potrafią grać. Ja rozumiem, można tam sobie jeden meczek zrobić Akimbo. Ale pewnie zobaczycie w następnym komentarzu, jak się działa z Akimbo, jakim trzeba być skurwysynem, żeby grać z Akimbo. Wyciągacie Akimbo. Albo dobra, to jednak już będzie w następnym odcinku, czyli następny odcinek poświęcamy Akimbos, tak zwanym do TMP, czy tam MP9 tak zwanego. To tam wszystko jest. No to nic, ludzie. 17 na 8, jakoś staty wykręciłem. Ja się z wami żegnam. Czekajcie na następny komentarz, w którym narzekamy na Akimbo. Narka.